Anioły. Anioły są niebiańskimi istotami wybranymi przez Boga, aby służyć Jego celom wszędzie w stworzeniu. Są one albo uosobionymi mocami lub atrybutami Boga, albo są w pełni wyzwolonymi duszami, których istoty zawierają doskonałego ducha Boga. Po przezwyciężeniu zarówno ziemskich, jak i niebiańskich pragnień i przywiązań, te w pełni wyzwolone dusze połączyły się z duchem, a następnie ponownie pojawiły się w czysto energetycznych ciałach, jako wszechmocne, wszechwiedzące siły boskiej woli. Aniołowie Boży i wywyższeni święci w immanentno-transcendentnej sferze wszechobecnej świadomości Chrystusowej mogą swobodnie poruszać się w każdej sferze nieskończoności. Mogą wznieść się do Królestwa Ojca Niebieskiego. Tam jaźń łączy się z niezgłębioną błogą duchowością. Odcisk ich indywidualności jednak pozostaje i może być odzyskany dobrowolnie lub na polecenie Boga. W sferze świadomości Chrystusa posiadają indywidualność, ale są w stanie ekstatycznym. Tam rozpuszczają swoje ciało astralne. Kiedy schodzą do obszaru wibracji, mogą być postrzegane w ciałach astralnych, które wyglądają jak ciała fizyczne, z wyjątkiem tego, że są wykonane z promieniującego światła. Jako przejawiona forma, ciało to ma substancję, ale nie ma grubej solidności. Tak jak obrazy senne wydają się być tak konkretne, a jednak składają się z subtelnego światła astralnego. Zmieniając wibracje swojej superelektrycznej formy, aniołowie mogą świadomie stać się dużymi lub małymi, widzialnymi lub niewidzialnymi, nie tylko w astralu, ale także w fizycznym eterze, jak wtedy, kiedy aniołowie pojawili się, by wychwalać narodziny Jezusa. Innym razem anioły i boskie istoty w swojej astralnej formie, widzialne lub niewidzialne, wnoszą swoją korzystną obecność do wydarzeń na ziemi. Na przykład, gdy w odpowiedzi na oddane błaganie lub w odpowiedzi na dobrą karmę osoba lub sytuacja zasługuje na boską interwencję.
Nie ma trudności nie do pokonania w widzeniu aniołów i komunikowaniu się z nimi. Wymaga to jednak głębokiej i wystarczająco długiej koncentracji, tak aby cały niepokój umysłu zniknął, a serce całkowicie dostroiło się do subtelnych niebiańskich wibracji. Gdy ciało fizyczne i umysł są niespokojne, świadomość nie rejestruje obecności aniołów lub istot niebiańskich. Człowiek musi wiedzieć, jak się do nich dostroić, aby widzieć boskie istoty. Serce, centrum uczuć, zasada świadomego postrzegania w człowieku, opisywana w jodze jako cita, jest odbiornikiem percepcji. Podobnie jak odbiorniki radiowe i telewizyjne odbierają dźwięki i obrazy poruszające się w eterze. Oko duchowej intuicji wysyła takie percepcje z wszechobecności do świadomości. Dlatego w stanie głębokiej koncentracji osiąganej podczas praktykowania naukowych metod medytacji jogi, uczucie, cała duchowa materia inteligentnej świadomości i oko duchowe współpracują ze sobą, aby dostroić się do subtelniejszych wibracji spirytualnej manifestacji, udoskonalając i wzmacniając ludzką świadomość Syna Człowieczego, a tym samym podnosząc ją do stanu odbiorczości. Poprzez osoby z medialnymi predyspozycjami lub spirytystyczne demonstracje nie można ani skontaktować się z wyższymi sferami niebiańskimi, ani z ich wzniosłymi świętymi i aniołami. Co najwyżej można dotrzeć do zwykłych lub niższych poziomów astralnych, jak również do ich istot lub, jak to się zdarzało częściej, do niewiarygodnych egzystencji, które po śmierci są jeszcze przywiązane do ziemi. Kiedy duchowe oko jest otwarte, a umysł w stanie świadomości Chrystusa obejmuje całe stworzenie, poszukujący Boga wie, że jego własne prawdziwe ja jest istotą anielską, nieśmiertelną, niezmienną duszą. Uświadamia sobie, że w stanie wcielonym ciało astralne jest prawdziwym ciałem, dostawcą życia, mocy zmysłowych i świadomości, i że jest ono bardziej namacalne niż grubsza forma atomowa i zbyt potężne, by zraniły je słabości, choroby i kłopoty.
Szatańska złuda przekształca doskonałe dusze aniołów w śmiertelne diabły, a przynajmniej w jednostki, które zapominają o swojej boskiej naturze. Ale nawet morze grzechu nie może zepsuć duszy. Grzech oznacza występek. Odrzuć grzech ignorancji i jego zwodniczą zachętę do zła. Zachowaj swoje serce wolne od zazdrości, gniewu i samolubstwa. Daj bezwarunkową miłość wszystkim ludziom, nawet jeśli mają swoje słabości. To jest droga do stania się anielskim synem człowieka, w harmonii z aniołami i w pełni wyzwolonymi synami Bożymi. Paramahansa Jogananda. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.